Bo każdy o tym wie, że w Mińsku nie jest źle, lecz lepiej by mogło być.
Co słychać TV?
Proszę bardzo, panie starosto, o kilka słów.
Witam wszystkich bardzo gorąco i serdecznie. To gorąco to pewnie trochę przesada, bo mamy znakomite warunki, ale to załatwiliśmy, bo jak ci z Państwa, którzy bywali tutaj na poprzednich naszych spotkaniach, festynach, pamiętają, bywało różnie. W tym roku piękna pogoda, mnóstwo już zainteresowanych mieszkańców powiatu mińskiego, Mińska i spoza również naszego powiatu. Bardzo się cieszę, że Państwo przyjęli moje zaproszenie na trzecie Dni Powiatu Mińskiego. W zasadzie teraz to już jest finał tych dni. Wczoraj odbyły się igrzyska samorządowe w Sienicy, też przy ogromnym zainteresowaniu. Nieco wcześniej kilka jeszcze innych wydarzeń, innych imprez związanych właśnie, organizowanych, związanych z Dniami Powiatu Mińskiego. Proszę Państwa, ogromnie się cieszę, że jesteście tutaj, że będziemy mogli to niedzielne, piękne popołudnie wspólnie spędzić razem. Życzę Państwu, aby te chwile na długo pozostały w pamięci i żebyśmy dzisiaj mogli wszyscy dobrze się bawić. Wszystkiego najlepszego.
Wielkie brawa. Pan Antoni Jan Tarczyński, starosta miński, wielkie brawa. No i czas na pana Daniela Milewskiego, przewodniczącego Rady Powiatu Mińskiego. Ale się pięknie zrymowało.
W tych rozgrywkach samorządowców wielkie brawa dla gminy Jakubów, która wygrała w kategorii generalnej, także wszyscy, którzy są z gminy Jakubów, serdeczne gratulacje dla waszych samorządowców. Natomiast w kategorii siatkówki wygrała gmina Mrozy, także również wielkie, wielkie ukłony i brawa. Kochani, mam taką prośbę, żebyście do swoich znajomych napisali SMS-a, że te dni powiatu jeszcze trwają. Może na Facebooku polubić wydarzenie, zaprosić na gwiazdę wieczoru, zespół Akcent.
Jeszcze też zespół Strych i Power Play.
Także do tego czasu, do tej 22 wielka zabawa. Zapraszajcie swoich znajomych, bo to wy jesteście gospodarzami, bo to jest wasze święto, bo to jest święto wszystkich mieszkańców powiatu mińskiego. Dla was wielkie brawa i bawmy się do cały dzisiejszy wieczór. Pogoda temu sprzyja. Wszystkie dni powiatu, a ja są to już trzecie dni powiatu wcześniej. Tego typu zabawa odbywała się na majówce, teraz w czerwcu, jeszcze cieplej, jeszcze goręcej. Oby to był niezapomniany powiatowy wieczór. Do zobaczenia, miłej zabawy.
Wielkie brawa, dziękuję pięknie panowie. Mam nadzieję, że pozostaniecie z nami dzisiaj.
Nie na scenie, ale możecie oczywiście przy scenie też tańczyć, kiedy pojawi się Zenek Martyniuk i zespół Akcent. Dziękuję pięknie, dziękuję, do zobaczenia. Natomiast, moi drodzy, my jeszcze nie kończymy.
No dobrze, już dobrze, już dobrze. Potrzebuję jedną asystentkę i wtedy będzie sztuczka. Jedną dziewczynkę. O, tutaj w czerwonym, chodź do mnie. Śmiało. Pozwól tutaj do nas. A jeszcze idzie do nas dziewczynka. Zapraszamy na scenę. Będę patrzył, czy się nie zgubi. Halo, jestem tutaj. Brawa dla Ewy! Ewa, słuchaj, poczarujemy troszkę razem. Zobacz, mam w ręku taką piłeczkę, weź ją do rączki i powiedz mi, czy ona jest normalna, czy nienormalna. Nienormalna, Ewa, ona jest magiczna. Dobrze, teraz tą magiczną piłeczkę Ewcia zamknie w tą rączkę. Proszę zamknąć i trzymać z całych sił. Za chwileczkę ona stąd zniknie. Czarujemy wszyscy razem. Czary mary. Hokus pokus. Abracadabra i piłeczki nie ma. Proszę o to. Wow! Ewa, coś mi nie wyszło. Proszę pokazać rączkę. A rozumiem, to nie ta ręka, to jakaś połamana. Żartowałem. Spróbujemy jeszcze raz w drugą rączkę zamknąć. Mocno zamknij. Au, au, au. Ale piłeczka nie moje palce. I trzymaj z całych sił. Czarujemy jeszcze raz. Czary mary. Hokus pokus. Abracadabra i piłeczki nie ma. Proszę otworzyć. Wow. Ewa, ja mówiłem mocno, mocno, mocno. A Ewa, już nie mogę, już nie mogę. Jeszcze raz proszę mocno zamknąć. Au, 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 au. I trzymać z całych sił. A teraz uwaga, trzymaj Ewa. Oj, coś tu lata. Up! Złapałem jeszcze jedną piłeczkę, ale ona jest niewidzialna. Niewidzialna? Teraz tą niewidzialną piłeczkę Ewa zamknie w drugą rączkę. O, proszę zamknąć. Oj, spadła, o, mam cię, łobuzie. Mam, proszę zamknąć i mocno trzymać. A teraz ta niewidzialna piłeczka przejdzie z tej rączki do tej rączki, tylko po żyłach. Piłeczka tak idzie, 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 idzie. Oj, nie tam idzie. Idzie, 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 idzie. I proszę otworzyć. Wow, Ewa, jak ty to zrobiłaś?
To jest saksofon altowy czy nie?
Altowy.
Altowy, czyli dobrze. Udało mi się. Masz na imię?
Karolina Bartuszek.
Karolina Bartuszek. Wielkie brawa dla Karoliny. Proszę, mamy drugą koleżankę, która gra na instrumentach klawiszowych.
Tak, zgadza się.
Ale głośniej, nie wstydź się. Brawa dla koleżanki, słuchajcie. Proszę bardzo.
Mam na imię Ania. Tak, wystarczy.
Ania, nie chcę podać nazwiska. Mamy kolegę, ale wysoki jesteś.
Dzień dobry.
Proszę bardzo, przedstawiamy się.
Mikołaj Pomorek.
Też saksofon altowy. Dobrze, mamy perkusistkę. Pokaż się, pokaż się, proszę bardzo. Ale gdzie są brawa? Słuchajcie, dziewczyna grająca na perkusji. To jest niesamowite. I to jak za chwilę. Dzień dobry, koleżanko, uderz werbel. Żeby nie było, że playback, proszę.
Jest nastrojony werbel, przedstaw się.
Jestem Kasia.
Kasia, proszę bardzo. Szef całego zamieszania.
Janusz Sadoch.
Wielkie brawa, gitara basowa, no i gitara elektryczna o dziwnym kształcie.
Ja dziękuję. Bartłomiej.
Bartłomiej, czyli co? Przed wami dużo dobrej, big beatowej muzyki. Zespół Combo! Wielkie brawa! Gramy! Jeszcze mamy, patrzcie, ale gdzie są brawa? Kiedy wchodzi wokalistka, to zawsze jest wielki aplauz. Mikrofon przygotowany i wiecie, co jest fajne, choć nie wstydź się. To są nuty. To nie jest takie proste. Każdy śpiewać może, ale bezpośrednio z nut. A wista, to jest fajna sprawa. Przedstaw się nam.
Mam na imię Natalia.
Natalia.
She's nobody's fool, so lady fool as can be. I give it her, but then I follow her catching me. Telephone numbers, well you know, doing my rumbas with Uno and dancing my satin boy.
Róbcie hałas! Jeszcze głośniej, dziewczyny piszą! Yeah! Bo to właśnie dla wszystkich dziewczyn ten utwór, dziewczyna, którą masz i... Yeah! Yeah!
Siedzisz w domu, nic nie robisz, nuda wszędzie dookoła. Myślisz ciągle o swej niuni, o przygodach i rozkoszach. Nie jesteś sam, możesz śmiało szaleć jak się da. Nie jesteś sam, jesteś tą, którą każdy dobrze zna.
I razem z nami głośno.
Twoi kumple szaleją i się ciągle z ciebie śmieją. Idziesz z nią po kwadracie
I co, i co?
Myślą sobie nieźle, bracie, nie jesteś sam. Możesz śmiało szaleć jak się da, nie jesteś sam. Jesteś z lalą, którą każdy dobrze zna.
Razem, razem.
Dziewczyna, którą masz, ma taką śliczną twarz. Dziewczyna, którą masz, to cudo jest i blask. Dziewczyna, którą masz, ma taką śliczną twarz. Dziewczyna, którą masz, to cudo jest i blask.
Bo każdy o tym wie, że w Mińsku nie jest źle, lecz lepiej by mogło być.
Co słychać TV.